Serdecznie witam w miejscu szczególnym, bo w miejscu, które kontynuuje te czasy, czyli wolnego słowa, kreacji wolnego słowa, popularyzowania wolnego słowa. Dzięki życzliwości gospodarzy mamy możliwość spotkać się w tym miejscu i w szczególnej sytuacji, sytuacji, która z jednej strony pozwala część wielkiej kolekcji, jaką Kaziu Korabiński zebrał, a zarazem też tworzył kiedyś, znaczków, kopert, to co również dawało tą oznakę trwania i dawało pewną nadzieję w tych trudnych latach, choć jak dzisiaj widzimy, te czasy wcale nie są łatwiejsze, może nawet, może nawet pod wielu względami mm, trudniejszymi. Wysiłkiem wielu osób z Kaziem na czele mają Państwo możliwość zapoznania się z kilkoma biogramami, o tyle ważkimi, że osób, które były niewątpliwie ważne w tych latach osiemdziesiątych, ważne z racji tego, co robiły, ważne z racji ich wpływu na środowiska, które y, wtedy podnosiły ten opór i, i dopominały się o, o tą przyzwoitość. Również pokazane są te, te środowiska, te grupy, o których często dzisiaj znamy tych kilka czy kilkadziesiąt nazwisk, powiedzmy, tu w regionie, a przecież wiemy wszyscy dobrze i każdy z nas, jakby sięgnął w pamięć, potrafi jeszcze wymienić multum, multum osób, które rzeczywiście były w pełni oddane, które ryzykowały zdrowiem, życiem, jakąkolwiek pomyślnością swoją i swoich bliskich. Ja bardzo cieszę się, że Kaziu zaproponował te wygłoszenie tych kilku słów, ponieważ mówię, no, sytuacja jest dla mnie taka mm, szczególna. Cieszę się, że te y, pamiątki minionego czasu mogą być eksponowane. Warto przyjrzeć się, bo to jest wysiłek naprawdę no, wielki. Y, Myślę, że nie ma co przeciągać. Myślę, że jeszcze powinien powiedzieć parę zdań przedstawiciel Solidarności, Solidarności Małopolskiej, yy, która wtedy wszystkich nas jednoczyła. Nie wszyscy, tak jak ja, ja nie byłem nigdy członkiem Solidarności, nie dlatego, żebym nie chciał być, tylko byłem wtedy studentem, więc byłem w przedszkolu Solidarności w N Z S-ie, ale yy, wiele osób działało w Konfederacji Polski Niepodległej, w różnych grupach. Yy, Jednak Solidarność to było to, co wszystkich nas jednoczyło, co było tą eksplikacją yy, całego naszego oporu.
Szanowni Państwo, na pewno nie będę przedłużał. Ja w zastępstwie Wojciecha Grzeszka, Będąc wiceprzewodniczącym Małopolskiej Solidarności, zawsze się cieszę, jeżeli jestem zapraszany na coś, co uważam, że jest słuszną drogą, słuszną ideą. My sami niejednokrotnie chcemy upamiętniać ludzi. Stworzyliśmy dział informacji i promocji przy zarządzie regionu, który mam nad, zaszczyt nadzorować i między innymi owocem tej współpracy czy chęci upamiętnienia ludzi Solidarności Małopolskiej był pierwszy tom leksykonu ludzi Solidarności. Tam jest to, co Grzegorz tutaj mówił, nie wiem, czy najważniejsze, ale ponad trzysta biogramów, które kiedyś były w Solidarności, które tworzyły po, na początku tą Solidarność i które chciały stworzyć podstawy czegoś, co jest nadal potrzebne, jak obserwuję. Nie mówię dlatego, że ja jestem sam działaczem funkcyjnym, chociaż nie do końca, bo jestem też przewodniczącym jednocześnie komisji zakładowej i nie jestem tylko funkcjonariuszem związkowym, ale na co dzień mam własną komisję zakładową, którą reprezentuję, którą działam. Jest to jedyna firma w Małopolsce sektora zbrojeniowego, więc y, y, nie jest to łatwe i wiem o tym, że związek jest potrzebny i dlatego takie inicjatywy jak ta dzisiejsza państwa i inne pokazują, że warto to nadal robić, ponieważ ja nie jestem zwolennikiem yy, przedstawiania fałszywej czy wykrzywianej yy, przez pseudohistoryków jedynie, słusząc, jedynie słusznej linii, yy, która jest pod kierunkiem pani Kutryckiej czy przez profesora Niesiołowskiego, entomologa, który zajmuje się historią, żeby była lansowana pani Krzywonos czy inne osoby, które po prostu były strajkami. To jasno trzeba mówić po prostu o takich osobach, że to nie są bohaterami czy autorytetami Solidarności. Dlatego te tutaj osoby, które mam nadzieję dzisiaj poznać, będą kolejnymi, które sobie zapiszę w swojej świadomości, w swojej pamięci, o których będziemy pamiętać czy przy organizowanych przez nas zjazdach, czy spotkaniach. Z tego powodu, że my chcemy bazować na prawdziwych, autentycznych historiach i życiorysach ludzkich, sprawdzonych w boju, sprawdzonych tak dokładnie w walce, a nie, że po prostu one są. Kiedyś w, w roku osiemdziesiątym były dwa tygodnie w Solidarności i mają cały czas mądrość, patent w stylu Adama Michnika, który był doradcą Mazowieckiego i innych, którzy nie byli nigdy w Solidarności, nie mówię dlatego, że Grzegorz nie był. I to jest podobne takie rozumowanie, to jest podobne takie rozumowanie, jak na przykład, i oni mówią, gdzie, w jakim kierunku ma iść Solidarność. To jest podobne rozumowanie, jak na przykład Rozenek się wypowiada, czy Miller, którzy są agnostykami lub ateistami, którzy są walczącymi z ludźmi, żeby się Kościół zmienił.
Ja bym nie chciał, żeby po prostu środowisko Solidarności, ludzi, którzy y, tworzyli tożsamości, którzy, którym jestem wdzięczny za to, że byli kiedyś, nie bali się być y, odważnymi po prostu, że i stworzyli dla nas podstawy, żebyśmy dalej kontynuowali pewną misję, żeby to po prostu inne osoby nam mówiły, w jakim kierunku mamy iść. My, ja nie chcę też być sektą, żeby była Solidarność, dlatego jest to otwarcie na to, na to Platformę Oburzonych. My nie chcemy być, mówiąc, y, występując, bo tak się to w państwie akurat polskim podziało, że cokolwiek mówienie przeciwko y, temu, co się dzieje w służbie zdrowia, w oświacie czy gdziekolwiek indziej, to jest atak przeciwko Platformie, Tuskowi, Komorowskiemu czy komuś innemu. No ale przeciwko komu mamy to, jeżeli jest to na takiej zasadzie, że uderz stół, to się nożyce odezwą, jeżeli te osoby protestują przeciwko takim, a zupełnie apolitycznej akcji, jaką jest Platforma Oburzonych, gdzie spotyka się ponad sto organizacji, mówi o tym, co ich boli, jeżeli to jest w państwie prawa gdzieś takim nie, niedobrym, niedobrą rzeczą, no to, no, no to o czym my dyskutujemy? Jak, o, jaki, jakie kanony trzeba spełnić, żeby to państwo nie było tak, jak ostatnio rozmawiałem na przykład z biskupem Jerzym, ordynariuszem Tarnowskim, i biskup Jerzy, proszę mnie powtarzać, nie wiem, czy to była prywatna rozmowa, ale on mi mówił w, w rozmowie, że po prostu on się dziwi, że społeczeństwo polskie jest tak cierpliwe. Tu mówi się, że po prostu jest zamach na demokrację, dlatego że ktoś wystawia premiera przeciwko, moim zdaniem, nieudolnej koalicji rządzącej, że się tam gdzieś protestuje. A w, a w Grecji się ładują na ulicach, w Ukrainie biją się jakieś tam parlamentarzyści, w Bułgarii wystąpili przeciwko podwyżkom energii, zmienili rząd. I tu nam się ciągle chce wciskać, że ci Polacy są tacy nieudolni, że, że powinni wiedzieć, jak inne autorytety w stylu, mówię, Michnika i innych osób z Unii Wolności, które nagle w, przy kancelarii pre, prezydenta się znalazły i one nam pokazują, jakie to są drogi. Ja chcę, żeby Solidarność była autentyczna, by, miał, była zdroworozsądkowa, żeby nie była w żadnej koalicji oficjalnej z żadną partią, tylko realizowała tak, jak to było w roku osiemdziesiątym, interesy ludzi pracy. Także ja przepraszam, bo ja bym to mógł mówić jeszcze więcej. Mam nadzieję, że tutaj będziemy jeszcze dalej dyskutować. Ja bardzo dziękuję, że zostałem zaproszony i że mam możliwość spotkania się z Państwem. Dziękuję bardzo.
Chciałem skorzystać z tej miłej okazji tego spotkania, zarazem z obecności Adama Chrząstka i dokonać pewnej czynności, która niestety nie zdarzyła się ponad dwa lata temu, gdy powołaliśmy kapitułę Niezłomne Słowie, która miała uhonorować, podziękować tym, którzy w latach osiemdziesiątych działali na rzecz wolnego słowa.
Będzie lepiej.
Adam Chrząstek był jednym z tych Cichych bohaterów, którzy w latach osiemdziesiątych y, znaczną część swojego czasu, swojej determinacji poświęcił na kultywowanie, na wprowadzanie tego wolnego słowa. Ja przeczytam formułę, bo ona wiele wyjaśni intencje oraz dlaczego kto, jak powstał ten y, skromny medal, ale ładnie nazwany medalem Niezłomnym w Słowie. Dyplom medalu Niezłomnym w Słowie w uznaniu szczególnych zasług w pracy i działaniu na rzecz przełamywania komunistycznego monopolu informacyjno-kulturowo-edukacyjnego w okresie P R L u z narażeniem własnej wolności i zdrowia kapituła, kapituła medalu w, medalu w składzie Krzysztof Budziakowski, Krzysztof Bzdyl, profesor Zbigniew Chłap, Leszek Długosz, Leszek Elektorowicz, Mieczysław Gil, Wojciech Grzeszek, Stanisław Handlik, ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski, Marek Lasota, Adam Macedoński, Wojciech Marchewczyk, Bogusław Sonik, Grzegorz Surdy nadaje panu Adamowi Chrząstkowi medal Niezłomnym w Słowie z podziękowaniem za odwagę, pracę i poświęcenie. I podpisy kanclerza i sekretarza kapituły. Mam przyjemność, będąc sekretarzem kapituły, wręczyć Adamie ten z podziękowaniem za minione lata.
Ale z tym poświęceniem to ja się nie zgadzam. To najlepsze, najlepsze co można było.
To nie od ciebie zależała ocena i
Dziękuję.
także żałuję, że nie było okazji wręczenia tego w Pałacu Wielopolskim, w Urzędzie Miasta, bo to akurat zdarzyło się tak, że nie został ale to nie, żeby było jasne, ten budynek, mimo że dzisiaj jest w administracji prezydenta, jest budynkiem mieszkańców, obywateli tego miasta.
Ale to chyba jest przyjemnie. We własnym gronie.
To nie jest żadna wyłączność.
Więc mówię, że przyjemnie.
Tak jak budynek, w którym urzęduje premier Tusk, nie jest jego własnością. Do tego budynku mamy takie same prawa jak on i na pewno go nawiedzimy.
Ślicznie dziękuję za pamięć.
A ja chciałem jeszcze księdzu dać mój jest pozłacany Polska, Polska Walcząca.
Od ciebie, od serca, od serca, od ciebie, od serca.
Właśnie, jest ksiądz Zwoliński, ksiądz doktor.
Ja będę miał taki.
Cieszymy się, bo ksiądz,
Dziękuję bardzo, dziękuję. Jak się przypnie?
ksiądz był niewątpliwie bardzo ważną postacią w utrzymaniu tej pamięci.
No dziękuję. I tak, żeby nie było żal.
Żeby nie zgubić.
Także mamy chwilę dla...
Tak, na pewno, oczywiście, że tak.
Zapomnieliśmy, zapomnieliśmy o Antonim Szybczyku, który na głębinie sto dwadzieścia metrów w skawinie w elektrowni Yy, namalował napis w pionie w odległości trzydziestu, zaraz ja to piszę, dwudziestu pięciu metrów i opuszczając się yy, sprzętem alpinistycznym. I, i sa, sam był i bez żadnego, bez żadnej asekuracji.
Wysoki, duży komin i napis.
No nie miał nikogo tam. Podobno kilka razy wyszedł na ten komin z farbą. Musiał kilka razy te sto dwadzieścia metrów, około czterech godzin robił. Jest świadek, któremu to opowiadał najbliżej. Do mnie przyszedł o szóstej rano i powiedział, żebym zdjęcia zrobił. My zrobili zdjęcia, daliśmy na zachód i koniec.
Jako dokument.
I nie ma, nie mamy tego. On już nie żyje, zmarł w Chorwacji w osiemdziesiątym, w dwa tysiące trzecim roku. No cierpiał bardzo. I takie ze życia zdjęcia my wzięli. Tu jest ostatnie zdjęcie, bo on uciekł do Berlina Zachodniego. No tu bał się. Mało tego, nie był nigdy pracownikiem elektrowni Skawina. Nie należał nigdy do Solidarności. Był sympatykiem.
Dlatego on jeszcze bardziej ryzykował przez to, że
Tu jest wykonawca medalu Plus Ultra. Pan Andrzej Kołaczyński.
To nie było w planie.
Brawo.
Robił jeszcze pomnik.
Żywy eksponat.
Osta, ostatni, ostatni pomnik robił w, Misze, w Makowie Podhalańskim dla księdza Jancarz, księdzu Jancarzowi zrobił wykonawca wielu tablic. Tablicy głodówki w Bieżanowie między innymi niesygnowane, no bo wtedy wiadomo, że najlepiej.
Medal Plus Ultra został ufundowany przez dwie organizacje z okresu stanu wojennego: Związkową Niezależną Oficynę Wydawniczą oraz Ruch Odwaga i Prawda imienia księdza Jerzego Popiełuszki. Wykonany jest z brązu, zaprojektował i wykonał go artysta rzeźbiarz Andrzej Kołaczyński. Medal ten wręczany był ludziom szczególnie zasłużonym dla polskiego podziemia, współpracownikom Z N O W, Ruchu Obro- Odwaga i Prawda oraz drukarzom i kolporterom.
Odwaga i prawda.
Wręczany był on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku podczas mszy świętej za ojczyznę w kościołach w Juszczynie, w Warszawie, Gdańsku, Katowicach i w Krakowie. Wraz z medalem wręczano imienne, numerowane legitymacje. Numery na legitymacjach nie odzwierciedlają rzeczywistej kolejności przyznawania ani ich ilości. Kolejność numerowania była celowo pomieszana na wypadek rewizji u któregoś z wyróżnionych. Odznaczonych zostało pięćdziesiąt osób. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku podczas mszy świętej w Juszczynie koło Makowa Podhalańskiego medal został wręczony siedmioletniemu dziecku, symbolicznie dla wszystkich dzieci w Polsce, aby nie zapomniały tych lat i dni, kiedy ich rodzice walczyli o odzyskanie niepodległości. Medal Plus Ultra między innymi otrzymali Jan Paweł drugi, ksiądz Jerzy Popiełuszko pośmiertnie, w czasie mszy świętej w intencji ojczyzny w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu, koncelebrowanej przez księ-, przez księdza Teofila Boguckiego.
I tu są awers i rewers medale.
I, i ten medal jest podobno w Muzeum Watykańskim, gdzieś tam ktoś go położył. I, ale nie wiem, ten drugi, czy Popiełuszki jest w Muzeum Popiełuszki. Chyba będzie na, na
Kazimierz, na którym numerze się skończyło, pamiętasz? No bo medale były numerowane.
Tak.
Na, na legitymacjach były numery.
Były pomieszane. siedemdziesiąt.
Nie, ja mam osiemdziesiąt dwa.
Tak.
Ja mam siedemdziesiąt siedem chyba.
No i pasuje.
Tak.
A pięćdziesiąt było medali.
Pamiętajcie, jakie to było.
A, ale, ale pisze, Dlaczego?
Nie, nie, oczywiście, oczywiście.
Nikt nie pamiętał, kto odlewał, bo to zrobić, to musiała odlewnia zrobić.
Zgadza się. Zgadza się.
Tak, tak.
Zgadza się.
A odlewnia robiła to...
Wiem, że na pewno było ponad sto, bo Wałęsa ma sto pierwszy numer chyba. Dostał Wałęsa medal.
Wałęsa dostał, y, Michnik dostał.
No. No.
Ale
No, nie, rozumiem, rozumiem.
Stan świadomości wtedy był
Panowie,
rozumiem,
jednak trochę inny, a też ich zachowania były mimo wszystko bardziej zakamuflowane. Nie znaliśmy pewnych rzeczy, więc to nie deprecjonuje absolutnie medalu, ani pozostałych, którzy otrzymali, więc żeby była jasność.
Tak. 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 W tych czasach bym sobie wytatuował.
Naszą naiwność pokazuje.
Michnik występował w kościele Dominikanów. Sam byłem na spotkaniu.
Nie, ja też jakoś tam
W różnych kościołach, oczywiście.
Nie, no, nie oszukujmy się, Michnik był dla nas ikoną w tamtych czasach. Wałęsa również był dla nas przez wiele, tak, przez pierwszy okres na pewno. Dla, niech, dla co niektórych do dzisiaj jest ikoną, prawda?
Że tak.
Nie ma się co oszukiwać.
Potem mówię, no działań
To jest wszystko zależne od
Michnik moją żonę w ciąży z pracy wyrzucił.
informacji.
W czasie pierwszej Solidarności.
Może poznamy, tu jest Marek Ciabuta, bo on mało znany, mało się udział, on ze Skawiny jest.
No właśnie, Kaziu, ty jesteś tu gospodarzem naszą gospodynią.
To kogo znam, to będę mówił tak po chłopsku, bo ja nie umiem
To przedstaw, w ogóle jest nasz tak małe grono, wystarczająco większość, niech każdy może powie dwa zdania, bo tu wszyscy są zaangażowani.
No, Tak. Tu jest, Pokaż. Tu jest Marek Który do dzisiejszego dnia pracuje w spółdzielni mieszkaniowej i jest kierowcą. I przewoził nam powielacze, przewoził nam wystawy do Warszawy, do Katowic.
Ale nie tą syrenką, co tam jest.
To tam syrenka, bo to.
A, do Rabki.
Do Rabki, do Rabki, tu jest się.
O, kuchnia.
Też się poznamy.
Rzeczywiście, rzeczywiście.
No.
Przyjeżdżali.
Się spotkali po latach.
Mało tego.
Piasek z tyłu, jakiś krzyżyk a pod spodem coś tam bibuły było, nie?
Ma, ma, mało tego.
No, Na podwórku.
Mało tego. I, i, bo nie wszyscy wiedzą.
A, to lat
Dawniej, żeby kierowca państwowy jechał poza, bo on miał w Krakowie jeździć, to musiał kartę drogową podrobić.
No tak.
Tak to był.
Tak, no, oczywiście.
A kontrola w Pcimiu była zaraz. Jakoś się udało.
Ale To była dręda wyjątkowa.
Ale ładny kolor, ładny kolor, Yellow Bahama. Yellow Bahama to było.
A powielacz wieźli z wrocławskiego w Parniku.
Tak. Z Dolnego Śląska.
No.
Było to co prawda, no ale Syrenka dojechała do celu
Dojechała.
Ja już się przedstawiałem, Ken już się przedstawiał, ksiądz został
i dobrze.
Coś ksiądz może.
przedstawiony.
Ksiądz Andrzej Zwoliński. Ja wtedy w stanie wojennym byłem w Jaworznie, tam Adaś dowoził, do, dowoził bibułę, był tu głównym kolporterem, głównym kanałem.
Dla wielu osoba znana.
Później, później byłem w Andrychowie, ale tylko dziewięć miesięcy, bo mnie wyrzucili za działalność.
No.
Mam papiery na to, spójrz, jestem przez to tam. No a później yy, Rabka. A później wyrzucili mnie całkowicie z parafii na studia, yy, na studia doktoranckie. No i teraz pracuję na papieskim uniwersytecie. No, no tak się zakończyła sprawa.
Cieszymy się.
Ale we wszystkich parafiach Adaś był głównym kolporterem i była taka akcja esbecka pod tytułem yy, Kanał, Operacja Kanał. W I P N-ie to jest dokumentacja. I bardzo ciekawa rzecz, bo Adaś był yy, najbardziej zakamuflowanym kolporterem. Oni tam prowadzili taką akcję, że trzykrotnie brali odciski palców ze szklanek moich wikarówce, na wikarówce. Jak młodzież przyjeżdżała, to ta tam różnie się kręcili. Mamy te listy tych, którzy donosili. I szukali tego, tego głównego, ten główny kanał przerzutowy kolportera.
Kolportera.
I największym sukcesem Adasia, za co mu gratulowałem już wielokrotnie, jest jego kamuflaż. Gdyż przez wszystkie parafie przeszedł, ale nigdzie nie znaleźli go imiennie, nazwiskowo. A dokumentacja jest bardzo bogata. Obserwowali niezwykle dużo ludzi. Młodzież wszystką tam, wśród młodzieży mieli też agentów, to inna sprawa. Nawet wśród Solidarności mieli tam yy, swoich agentów.
To jasne, to wiemy, to dzisiaj po latach
No, normalna rzecz. Ale to yy, gratuluję Adasiowi, bo yy, że, yy, mówię tak, że dostaje to oznaczenie później niż inni, bo był tak mocno zakamuflowany.
w znacznym stopniu jest już znane. Tak.